Lubicie nowoczesne motocykle stylizowane na klasyczne? No, mimo że segment Modern Classic to nie jest to jakaś czołówka sprzedaży, to każdy szanujący się producent chce mieć tego typu motocykl w swojej ofercie. Na rynku mamy tańsze motocykle tego typu, mamy te nieco droższe, mamy te nieco bardziej klasyczne i te nieco mniej klasyczne, bardziej sportowo nacechowane, stworzone na bazie popularnych nakedów. Dzisiaj natomiast opowiem Wam w filmie o motocyklu, który jest prawdopodobnie najlepszym sprzętem z tego segmentu. Cześć! Ja jestem Maciek, a dzisiaj na kanale Testy Motocyklowe. No, nie będzie o Indianie FTR, którego w tym sezonie mam na test długodystansowy. Będzie natomiast o nowym Triumphie Speedtwin 1200. Speedtwin to model, który znamy już z gamy Triumpha. W tym sezonie pokazali oni nowy model, odświeżony. Występuje w dwóch wersjach, w wersji podstawowej, takiej jak testowany przeze mnie, i wersji bardziej sportowo nacechowanej RS. To, co się zmieniło w tym modelu, to przede wszystkim oświetlenie LED, przede wszystkim wyświetlacz. Tutaj już nie mamy tych dwóch klasycznych analogowych zegarów. Mamy wyświetlacz cyfrowy, co prawda monochromatyczny, ale dający nam pewne możliwości konfiguracji, umożliwiający nam zmianę trybów jazdy. W tej wersji testowej, podstawowej mamy dwa tryby jazdy, natomiast wersja RS została dodatkowo wyposażona w trzeci tryb Sport. Triumph stworzył te dwa modele, aby poniekąd wypełnić lukę po modelu Thruxton, który nie jest już produkowany. Mamy więc klasycznego, takiego jak testówkę Speed Twina, który zastępuje poprzednie Speed Twiny, i wersję RS, bardziej sportowo nacechowaną, z nieco inną pozycją, która zastąpić ma poniekąd model Thruxton. Model Thruxton z pewnością ciekawy, nietuzinkowy, bardzo sportowy klasyk z kliponami, z bardzo sportową, taką przysadzistą, wymuszoną pozycją.
Natomiast w ostatnich latach coraz słabiej się sprzedawał, stąd decyzja, aby tego modelu już nie produkować i zastąpić go poniekąd Speed Twinem RS. Na szybko o tym, czym różnią się ten model podstawowy od tego modelu nieco droższego, no to przede wszystkim zawieszenie. Tutaj mamy zawieszenie Marzotti, nieco bardziej miękko zestopniowane. W modelu RS mamy zawieszenie Öhlinsa, w pełni regulowane, no nieco sztywniejsze, pozwalające na nieco ostrzejszą, nieco bardziej sportową jazdę. Tak jak wspomniałem, model RS został dodatkowo także wyposażony w dodatkowy sportowy tryb jazdy. Speedtwin jest przykładem takiego nowoczesnego, fajnie jeżdżącego klasyka. No przecież Triumph ma w swojej ofercie bardziej klasyczne modele Bonneville. Tutaj także silnik Bonneville 1200 z tymi wyraźnymi żebrami, tak jak miałby być chłodzony powietrzem. Silnik klasyczny, nadwozie również klasyczne, choć nie właśnie tak klasyczne jak w przypadku Bonneville'a. Tutaj zyskujemy nieco bardziej sportową pozycję do takiej nieco bardziej dynamicznej jazdy i w efekcie Speedtwin, mimo tych klasycznych linii, jest motocyklem, którym pojedziemy naprawdę dynamicznie, którym możemy fajnie składać się w szybkie zakręty, którym pojedziemy dynamicznie po ciasnych górskich winklach i w efekcie pewnie zaskoczymy niejednego motocyklistę jadącego na motocyklu sportowym czy usportowionym, który uważa, że nasz klasyk pewnie nie dorasta do pięt osiągami jego sportowej maszynie. To, co odpowiada za osiągi Speed Twina, no to przede wszystkim silnik dwucylindrowy rzędowy o wykorbieniu 270 stopni. Mamy tutaj 1200 pojemności, 105 koni i aż 112 Nm, dostępne już od niewiele ponad 4000 obrotów. Jak jeździ Triumph Speed Twin 1200 z tym napędem? Trzeba przyznać, że mimo pierwszego rzutu oka, który mógłby właśnie gdzieś klasyfikować bardzo klasycznie ten napęd, to trzeba przyznać, że motocykl naprawdę chętnie, ochoczo wkręca się na obroty. Silnik umożliwia nam naprawdę fajną, taką przyjemną, dynamiczną jazdę. Nie mamy tutaj jakichś przesadnych, męczących wibracji, czego akurat mi brakuje, bo właśnie w Speed Twinie, w takim nieco klasycznie stylizowanym motocyklu, chciałbym gdzieś tych wibracji, chciałbym takiego klekotu, tego warkotu, takiego klasycznego silnika. Tutaj poniekąd tego mi brakuje, choć trzeba przyznać, że sam dźwięk nawet na tym fabrycznym wydechu jest przyjemny i czuć, słychać, że jest to duża pojemność.
Jak mówiłem, moment obrotowy dostępny bardzo nisko, bo już od około 4000 obrotów mamy to pełne 112 Nm. Nie ma potrzeby więc kręcić tego silnika wysoko, nie ma potrzeby szukać gdzieś tego przyspieszenia tych osiągów przy tych wysokich prędkościach. Motocykl fajnie idzie od samego dołu, no i tutaj właśnie przypomina nieco te motocykle klasyczne. Niemniej jednak sama pozycja na Speed Twinie no już klasyczna nie jest, jest dość nowoczesna, sportowa, powiedzmy nakedowa. Tym, czym różni się też wersja podstawowa od wersji RS, to właśnie pozycja. W wersji RS mamy nieco niżej umieszczoną kierownicę, mamy nieco cofnięte podnóżki. No i właśnie przez tą pozycję dla mnie osobiście ciekawszą wersją wydaje się chyba ta podstawowa, no bo tak, mamy dokładnie te same osiągi. W wersji podstawowej mamy wygodniejszą pozycję. Ta w wersji podstawowej mamy też zawieszenie, które i tak jest no, wystarczająco sportowo nacechowane, jest wystarczające do dynamicznej jazdy, do składania się w ciasne górskie winkle. Jak dla mnie no nie widzę tutaj żadnych ograniczeń tego zawiasu. Jest ono też jednocześnie dość przyjemnie komfortowe. Nie mamy tutaj do czynienia z takim naprawdę ostro nacechowanym, sztywnym nakedem. A sama pozycja, mimo że w modelu RS właśnie bardziej nastawiona na taką sportową jazdę, to z uwagi na konstrukcję, na stylistykę tego motocykla nie sądzę, aby ona coś dała nam, dodała do tej właśnie takiego czucia motocykla do sportowej jazdy, ponieważ z uwagi na dość płaską kanapę, na nisko umieszczony bak, taki niewyprofilowany pod nasze uda, pod nasze kolana, i tak nie mamy możliwości tutaj takiego nakedowego, sportowego przysiadu, aby ten motocykl złapać mocno nogami, aby jakby zagłębić się w tej jego kanapie, aby tak sztywno, jednolicie na nim siedzieć. No tutaj siedzimy nieco jak na motocyklu klasycznym i w zasadzie jest to jedyna rzecz, do której miałbym pewną uwagę. No pod kątem takiej dynamicznej jazdy. To jedyna rzecz, która właśnie przeszkadza mi w dynamicznej jeździe tym motocyklem.
Szukasz odzieży motocyklowej dla siebie? Held, Rebelhorn, HJC, Fox i wiele innych znajdziesz na dobresklepymotocyklowe.pl. Skorzystaj z linku w opisie filmu.
Elektronika, jaką zyskaliśmy w tym nowym modelu, to tak jak mówiłem, te tryby jazdy. W wersji podstawowej mamy dwa tryby, Rain i Road. W wersji RS mamy dodatkowo ustawienie Sport. Moim zdaniem no, to ustawienie Road jest jedynym słusznym dla tego motocykla, więc to ustawienie Road nie jest zbyt ostrym, a ustawienie Rain no, niepotrzebnie gdzieś usypia potencjał tego silnika. Jeśli chodzi o nadwozie, motocykl jest, uważam, naprawdę fajnie stylistycznie zaprojektowany. Ta stylistyka naprawdę do mnie przemawia. Tutaj, mimo że motocykl jest sportowo nacechowany, pozwala na naprawdę sportową, dynamiczną jazdę, to nadal jednocześnie wygląda bardzo klasycznie. Skrzynia biegów moim zdaniem działa naprawdę sprawnie. Mamy co prawda dość duży skok tej dźwigni, no nie jest to dźwignia zmiany biegów jak z takiego ostrego Nakeda, ona tutaj właśnie przypomina jazdę na Triumphie Bonneville czy na Triumphie Bonneville Bobber, na tych bardziej właśnie klasycznych Triumphach, ale też no, nie przeszkadzał to w żaden sposób w dynamicznej jeździe. Skrzynia jest precyzyjna, biegi zawsze wchodzą pewnie. No tutaj w wersji podstawowej, znaczy nie tutaj, nie w FTR-ze, tylko w Speed Twinie, o którym Wam opowiadam, w modelu podstawowym, taki jak testowy, nie mamy quick shiftera, nie możemy też go dokupić, natomiast występują w standardzie w wersji RS, tej droższej, lepiej wyposażonej. Pozostałe elementy odpowiedzialne za dynamiczną jazdę, pomagające w tej dynamicznej jeździe, choćby hamulce, w modelu podstawowym sygnowane przez logo Triumpha, w modelu RS sygnowane przez Brembo. Moim zdaniem no, układ dużo bardziej przypominający sportowo nacechowane nakedy niż motocykle klasyczne. Hamuje więc bardzo dobrze, jest wyczuwalny, hamowanie jest powtarzalne za każdym razem. Tutaj kompletnie nie ma się do czego przyczepić. Jeśli chodzi o ceny tego motocykla, to wersja podstawowa zaczyna się od 66 500 zł, natomiast model RS, tak jak mówiłem, na Öhlinsie, z nieco zmienioną pozycją, ze zmienioną elektroniką, z lepszymi hamulcami, kosztuje około 77 tysięcy. Dla mnie osobiście właśnie chyba ciekawszą wersją wydaje się ta wersja podstawowa, ponieważ oszczędzamy sporą kwotę, dostajemy co prawda no, teoretycznie na papierze słabsze hamulce, słabsze zawieszenie, ale są to podzespoły i tak no, aż nadto wystarczające do bardzo i to bardzo dynamicznej jazdy. Motocykl jeździ bardzo fajnie, a uważam, jeżdżąc więcej na modelu podstawowym, nieco tylko na modelu RS, że ten model podstawowy jest wygodniejszy, jest dużo bardziej komfortowy, no i dużo bardziej właśnie przypomina jazdę na takim nowoczesnym klasyku. Model RS nieco usportowiony, ale przez pozycję, właśnie przez brak możliwości trzymania mocno tego motocykla nogami, przez jakby wynikający ze stylistyki tego motocykla, no tutaj i tak nie zrobimy z tego sprzętu takiego bardzo ostrego nakeda, więc ta mniej wygodna pozycja, to bardziej dopracowane zawieszenie, uważam, no, że nie jest tutaj naprawdę konieczne. Jeśli chodzi o konkurencję, no to z pewnością należałoby wskazać coś od BMW, tam są modele R12 w różnych nadwoziach. Uważam, że ten bokser o pojemności 1200 chłodzony powietrzem w przypadku BMW, mimo że ma więcej mocy, więcej momentu obrotowego, to w rzeczywistości będzie mniej dynamicznym silnikiem niż Triumph. Te motocykle od BMW będą też motocyklami cięższymi, chyba nieco bardziej komfortowymi, natomiast nieco mniej sportowo nacechowanymi, pozwalającymi na dynamiczną jazdę, na jakieś tam sprawne składanie się w ciasne winkle. Mamy też całą gamę motocykli klasycznych scramblerów od Ducati.
Tutaj w zależności od modelu, który wybierzemy, możemy wybrać coś nieco słabszego, nieco mocniejszego. Ja na tych scramblerach od Ducati muszę przyznać, że dużo nie jeździłem, więc ciężko mi te motocykle porównać. Natomiast jak dla mnie stylistyka Triumpha jest ładniejsza, jest taka bardziej uniwersalna, trafi w gusta większej grupy motocyklistów. Scramblery od Ducati są specyficzne z wyglądu, no i do mnie ta stylistyka jakoś nie przemawia. Konkurencyjny poniekąd będzie też Indian FTR 1200. Tutaj mamy oczywiście sporo więcej mocy, sporo więcej momentu. Ten motocykl jest dużo bardziej sportowo nacechowany, on jest mniej klasycznym motocyklem, ale cena będzie podobna, jakby zastosowanie będzie podobne, więc też możemy rozpatrywać te motocykle jako konkurencję. No i z uwagi, że na tym motocyklu w tym sezonie sporo pojeździłem, bo ma nabite około 6000 km, no z czego większość tego przebiegu nabiłem ja. Na Triumphie Speedzie też zrobiłem około 2000 km, także też sporo jak na taki tygodniowy test motocykla. Uznałem, że fajnie będzie na jeden pomysł z takich zimowych odcinków, aby dwa te motocykle porównać ze sobą, nieco je ukierunkować i powiedzieć, który do kogo lepiej by pasował. Podsumowując, myślę, że Speedtwin, nowy Speedtwin 1200 jest to naprawdę ciekawy sprzęt. Moim zdaniem najciekawsza propozycja z ogólnie pojętego segmentu Modern Classic. Czy w wersji podstawowej, czy w wersji RS, nie ma tutaj zbytniego znaczenia. Dostajemy motocykl naprawdę dynamiczny, który utrze nosa niejednemu motocyklowi sportowemu, który dodatkowo świetnie się prowadzi, zapewni nam sensowny komfort, no i jakieś tam powiedzmy sensowne wyposażenie. Kosztuje dużo, no szukając takiego powiedzmy klasycznego motocykla jako drugi motocykl w garażu, no możemy wybrać dużo tańsze motocykle, choćby ogromna paleta motocykli od Royal Enfielda. No tam natomiast nie dostaniemy takich osiągów jak w przypadku Triumpha, szczególnie właśnie w przypadku Speed Twina 1200. Tutaj osiągi są naprawdę zadowalające i jeśli ktoś szuka motocykla miejskiego, do jakiejś niedalekiej turystyki, żeby spakować odrobinę bagażu, gdzieś tam wyskoczyć niezbyt daleko na weekend, nie chce klasycznego Nakeda, myślę, że może śmiało brać Triumpha Speed Twina, bo nowy Speed Twin 1200 dostarczy na jakichś górskich winklach nie mniej frajdy niż te topowe Nakedy, jakie mamy dostępne na rynku, a dodatkowo będzie motocyklem z pewnością nietuzinkowym, wyróżniającym się z tłumu, przyciągającym wzrok i przede wszystkim nie napakowanym tymi stylistycznymi zabiegami, aby pokazać, jak to nasz motocykl jest szybki, jakie on to ma przeznaczenie torowe, jak no, Jest stworzonych wiele dzisiejszych nakedów. Jednym się podoba, innym się to nie podoba. Dla mnie fajne jest to, że mamy dzięki Speed Twinowi 1200 naprawdę ciekawą alternatywę dla tych topowych nakedów. Nie musimy koniecznie iść w osiągi, możemy pójść w nieco klasyczne, wystylizowane nadwozie, jeździć, no powiedzmy, nieco luźniej, nieco spokojniej, no bez potrzeby takiej sportowej napinki, takiej dynamicznej jazdy na tym motocyklu. Tutaj mamy motocykl komfortowy, który no, dostarczy nam, gdy pojedziemy czasami w góry, nie mniej frajdy niż topowe nakedy. Jak zawsze na koniec jestem ciekaw Waszej opinii na temat nowego Speed Twina 1200. Jestem ciekaw, jak Wam się podoba, co o nim sądzicie. Czy podobnie jak ja uważacie, że jest to no, najlepszy wybór w segmencie Modern Classic? Może jednak wybralibyście jakiś inny motocykl, no, szukając motocykla z tego segmentu. Jak zawsze zachęcam do dyskusji i czekam na Wasze komentarze.